Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Historii Kotów. Dzisiaj ja ten filmik nagrywam w czwartek, wy go zobaczycie w piątek, czyli dla was to będzie, że teraz. No i dzisiaj historia kotów Baśka i Gąbka. A więc zaczynajmy. Baśka. Albo... No Baśka. Baśka była pierwszym kotem moim, jakiego miałem. Przyszła do nas sama. Zdjęcia jej nie mam, więc wam jej nie pokażę. W internecie też nie mogę znaleźć podobnej kotki do niej. A więc Baśka przyszła do nas sama w dwa tysiące dwunastym roku i okociła Lucjana najwidoczniej. Naj, najprawdopodobniej okociła Lucjana tylko. No i ona była kotką, ona miała takie kolory, takie bardziej żółte, czarne. Tak, taka, ale żółtych kolorów kotów chyba raczej nie ma, więc pewnie to był pomarańczowy z... pomarańczowy z zielonym i z brązowym. Albo właśnie brązowy, taki pomarańczowy i biały możliwe. No i ona niestety zdechła już chyba ze starości. Albo nie wiem na co. Po prostu ona nie przyjechał ją samochód, bo jednym kotem, który właśnie mi nie przyjechał samochód, zginęła po prostu w miejscu i leżała na altance. To widzicie, paranormalny projekt Duch Baśki na tym odcinku widzicie tą altankę dokładniej. W którym miejscu to pokazywałem. I to by było na tyle na temat właśnie Baśki. Gąbka. Gąbka przyszła do nas w dwa tysiące szesnastym roku, oj szesnastym, szesnastym albo siedemnastym, obstawiam, że szesnastym, bo w siedemnastym tylko kota już nie mieliśmy. Przyszła do nas w szesnastym roku. Mm, ona wyglądała tak, jak macie teraz na zdjęciu. Tutaj macie zdjęcie i ona tak wyglądała. No i tak, ona przyszła do nas w dwa tysiące szesnastym roku. Ja prosiłem rodziców, żebyśmy ją przyjęli. Mieliśmy. W tym momencie, gdy ona do nas doszła, miałem siedem kotów, czyli mój maksymalny tam rekord, jakich kotów miałem razem. Przyszedł do nas w szesnastym roku.
No i został tak do dwa tysiące szesnastego chyba też, bo w dwa tysiące szesnastym go dostaliśmy, a potem niestety wpadł pod samochód. Przeżyła, przeżyła, praktycznie przeżyła. Już się doczołgała do ławki takiej jednej, no i niestety wtedy tam zdechła. No i w sumie to by było na tyle. Baśka bardzo się nie lubiła z Piką. No i to był właśnie ten problem. Baśka się bardzo nie lubiła z Piką. No i to by było na tyle w tej historii kotów. Ja się z wami żegnam. Cześć.